Gdyby życie było przewidywalne, szybko stałoby się nudne. Potrzebujemy odrobiny emocji, zastrzyku adrenaliny, oczekujemy jakiejś niespodzianki. Od czasu do czasu spełniamy własne marzenia i przełamujemy monotonię. A szalone rzeczy dzieją się na oczach wokół obracającej się kamery. To są niesamowite momenty w życiu. Hej, witaj w kolejnym odcinku na kanale Twisted Movie. Trevor świetnie się bawił na przyjęciu na łodzi, dopóki na nabrzeżu nie pojawiła się jego żona. Nigdy nie widziałem, żeby laska chowała się tak szybko. Ludzie uwielbiają porządne publiczne rozbiórki, pod warunkiem, że zostaną zachowane wszystkie odpowiednie środki ostrożności. Dlatego w tym filmie było zaskakujące, jak blisko wszyscy stali. Na szczęście to świeżo ścięte drzewo zrobiło wszystko, aby nikomu nie stała się krzywda. Ta kamera uchwyciła uroczy moment, gdy niedźwiadek chciał łapać płatki śniegu. Trudno jest trenować bez jakiejś świni, która próbuje się przyłączyć. Gotowy na definicję gorącego bałaganu?
I need a shower.
Kiedy ten rolnik zaczął opryskiwać swoje pole odchodami zwierząt, późno zauważył, że ktoś zaparkował samochód w tylnym rogu jego polu. Nie ma czasu, aby się już zatrzymać. Zawracanie przez podwójną linię jest niezgodne z prawem. Policja z pewnością wiedziałaby lepiej. Prawda? Ten aparat ma idealny widok z lotu ptaka. Psy i schody zazwyczaj nie sprawdzają się. Dlatego ta pani i jej mops pomyślały, że pojadą windą. Transformers zawsze lubili mocnego drinka lub przejście. Przedstawiamy najnowszego alkoholowego Transformera. Mega Drunk. Wiesz, że twoje życie nie układa się wspaniale, gdy nawet śmieci cię nie chcą. Przepraszam, proszę pana, to nie jest przejazd samochodem. Podczas gdy grupa ludzi w fotelach bujanych odpoczywa na podjeździe, dzieci odpalają fajerwerki. Ta dziewczyna pokrywa dolną połowę balonu roztopioną czekoladą, aby po stwardnieniu zrobić czekoladową miskę. Już niedługo dowie się, co balony robią najlepiej. Mówi się, że gdy ptak zrobi na ciebie kupę, oznacza to szczęście. Powiedz to tej szwedzkiej streamerce, która wzięła na siebie cały ciężar.
No way!
Wyprowadzenie na spacer wielu psów nie jest łatwym zadaniem. Utrzymanie ich pod kontrolą wymaga niezwykłych umiejętności i szkolenia. Widzisz? Kiedy ten facet przypadkowo wypluł gumę, musiał sprawdzić, czy nikt nie patrzy, zanim z powrotem włoży ją do ust. Cóż, ktoś był. Nie jestem budowlańcem, ale nawet ja wiem, że nie tak działają drabiny. Okazuje się, że uchwyty na kubki znajdują się tylko z przodu samochodu. Skoro już mowa o pijanych kierowcach, proszę, niech ktoś porozmawia z kapitanem. Oto skuteczne rozwiązanie w zakresie bezpieczeństwa w domu. Spokojny zimowy wieczór ta kamera bezpieczeństwa uchwyciła królika, skaczącego spokojnie ulicą, podczas gdy dwa psy ciągnęły swojego właściciela, puszczając się w pościg za królikiem. Jest coś w dmuchańcach i grubych facetach. Po prostu to nie pasuje do siebie. Czasami twoim najgorszym wrogiem jesteś ty sam.
Don't beat yourself up.
W dzisiejszym odcinku rzeczy, których wolałbym nie robić. Udowadniam, że miałem rację.
This ain't scary at all. Oh,
W dotkniętej powodzią Europie wszystkie ręce były dostępne do pomocy przy sprzątaniu. Wszyscy z wyjątkiem jednej, całkowicie nieświadomej pani w tle. Szopy mogą wyglądać uroczo, ale te demoniczne pandy śmierci to skoncentrowane kule czystego zła. Nie twierdzę, że rowerzyści są głupi, ale cała ich grupa właśnie uderzyła w zaparkowany samochód. Nie jest tajemnicą, że zapięcie pasów bezpieczeństwa może uratować życie. Ale czy wiesz, że może to uratować twoją ciężarówkę? Kiedy ten kierowca dostaw próbował wychylić się przez boczne drzwi, aby uzyskać dostęp do czytnika kart, wypadł przez drzwi, a jego ciężarówka odjechała. Jeśli czujesz się senny, może nie steruj łodzią. Ta kobieta pomyślała, że łatwiej będzie jej rozpocząć jesienne prace, wysysając wszystkie liście z swojego podwórka. Chyba powinna jednak najpierw sprawdzić torbę. Kiedy twoja praca jest naprawdę nudna, istnieją sposoby na zapewnienie sobie rozrywki.
Jeśli kiedykolwiek otrzymałeś dostawę pizzy, która nie była do końca prawidłowa, może istnieć ku temu powód.
That's disgusting.
Z jakiegoś powodu, gdy ta pani usiadła, woda w basenie zareagowała, jakby właśnie do niego wskoczyła. Żartuję, to trzęsienie ziemi. Jej jedyny instynkt przetrwania: dbaj o telefon tak, aby był suchy. Przynajmniej jej mąż wbiega, by uratować telefon. Kiedy tych dwoje mechaników poproszono o wymianę opon, potraktowali to raczej dosłownie. Ten niedoszły złodziej zawitał do studia sztuk walki, udając, że interesuje się zajęciami. Powiedział instruktorce, że nie ma telefonu, więc zaczęła mu pokazywać na swoim telefonie, gdzie ją znaleźć w mediach społecznościowych. W tej chwili chłopak chwycił telefon i rozpoczęła się niezła jatka. Chłopak nie zdawał sobie sprawy, że trafił na osobę, z którą nie warto zadzierać. W tym filmie jest wiele do przetworzenia. Jest wymykająca się spod kontroli ciężarówka, która w rezultacie ląduje na boku, a jej ładunek w postaci krów wysypuje się na czyjeś podwórko. Na marginesie, szkoda zwierząt.
Another milkshake, please.
Czy kamery bezpieczeństwa uchwyciły cię kiedyś, jak robiłeś coś głupiego? Lub oskarżono cię o przestępstwo, o którym przysiągałeś, że nie zrobiłeś, a kamera była jedynym dowodem w sprawie? Daj nam znać w sekcji w komentarzach. Zostaw również lajka. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, naciśnij subskrypcję i zostaw dzwoneczek, ażeby nie ominął cię następny film. Tymczasem do zobaczenia do następnego odcinka.